Bonjour, to mój trzeci dzień w Paryżu i jestem w takim miejscu pośrodku dwóch łuków triumfalnych. Za mną jest łuk triumfalny na La Défense, tam dokładnie na środku, a w tą stronę jest łuk triumfalny na Champs-Élysées. I tam będę zmierzać, bo idę obejrzeć łuk z bliska, a później idę pod wieżę Eiffla, ponieważ chcę wjechać na górę. Nie wiem, czy wyrobię się do Musée d'Orsay, ale mam nadzieję, że się dzisiaj wyrobię, ponieważ wiem, że potrzebuję kilka godzin, żeby wszystko obejrzeć. Muzeum jest po prostu piękne. Ale umówiłam się z Kamilą około 18:00 i więc idę. Mam piękny, piękny dzisiaj dzień i piękną, piękny wieczór w Paryżu. Jestem w raju motocyklistów. Jestem już przy łuku, tam z tyłu jest łuk. I teraz przechodzę pod ziemią, żeby wyjść. Tak wygląda przejście do łuku triumfalnego. Już wychodzę na zewnątrz. Tu pod łukiem jest grób nieznanego żołnierza. Robi naprawdę wrażenie. Zbliżam się do wieży, jest nasza ślicznotka. Teraz muszę tylko przejść przez most i stanąć w długiej kolejce. Ten widok po prostu zapiera dech w piersiach. Wieża jest przepiękna. Już nie mogę się doczekać, jak wjadę na górę. Wiem, że postoję pewnie w kolejce z godzinę lub dwie. Jaka jest kolejka?
Jestem już na wieży, na drugim piętrze, ponieważ góra jest zamknięta. Czekałam godzinę w kolejce, ale warto było, bo widok jest niesamowity. Wrzucę tutaj parę zdjęć, żebyście mogli zobaczyć. Wieża ma wysokość 324 metrów i waży ponad 10 tysięcy ton, więc jest ogromna. Ciekawostką jest to, że jest malowana co 7 lat i zużywają do tego 60 ton farby za każdym razem. Zaraz Wam pokażę wszystko wokoło, jak to wygląda. Jak widzicie, schodzę, idę na pierwsze piętro. Dosyć to monotonne. Porównanie, jak wysoka jest wieża. To jest Empire State Building, byłam na górze. Tu byłam. Dziś byłam tu. Pierwsze piętrze, gdzie zeszłam, zaraz zjadę na dół. I tutaj na pierwszym piętrze znajdują się informacje na temat wieży i informacje na temat miejsc w Paryżu, w którym dokładnie są miejscu. Można się im przyjrzeć z takich lunet.
Jestem na Champs-Élysées, gdzie pokażę Wam kilka pięknych wystaw. Tutaj na przykład jest wystawa Lancel, gdzie takie trochę z Alicji w Krainie Czarów motywy, z tymi spadającymi krzesłami, no i piękne torebki. Hugo Bossa błyszczące samoloty. No i Louis Vuitton z bliska. Klasyczne torby, to znaczy walizki. Żeby wejść do Abercrombie, trzeba stanąć w tej kolejce. I mieści się on za tą bramą. Ale jakoś niespecjalnie chce mi się tam iść. Na pewno jest droższy niż wszędzie indziej. A tu już chyba przeszłam kawał Champs-Élysées. Przechodzę na drugą stronę i szukam sklepu. Ponieważ chcę kupić lakier mojej mamie, który w Polsce jest drogi. I nie znalazła koloru. Muszę też kupić coś do jedzenia i będę wracać powoli na La Défense.